Cześć, witam wszystkich w nowym roku. Jest to pierwszy odcinek, więc postanowiłem, że zrobić mały research w filmach na kanale i odpowiedzieć na parę pytań, które bardzo często zadajecie. A mianowicie chodzi tutaj o interkom tmaxpro marki FreedConn, który tutaj już mam go 2 lata i testuję. I dzisiaj kilka słów na jego temat. Padł typ na to, żebyśmy kupili właśnie tanie rozwiązanie interkomów, żeby nie pchać się w nie wiadomo jakie drogie interkomy, bo nie wiedzieliśmy jeszcze tak naprawdę, czy ten bakcyl motocyklowy nas pochłonie. Po 2 sezonach i wycieczkach w Bieszczady mogę powiedzieć, że jak za te pieniądze ten interkom jest naprawdę rewelacyjny. Na AliExpress kosztuje 168 zł w pojedynczym egzemplarzu i dostajemy centralkę, głośniki, 2 mikrofony, dwie bazy montażowe. Jedna jest na śrubki, która jest u mnie zastosowana, i na taśmę 3M. Dodatkowo jest kabelek do ładowarki. Skupmy się na plusach tego interkomu. Cena przede wszystkim po pierwsze. Po drugie, jakość wykonania. Nie ma się tutaj do czego przyczepić. Wszystko jest naprawdę na wysokim poziomie. Nic tutaj nie trzeszczy, nie stuka, nie puka. Wielokrotnie wypadł mi z ręki ten interkom i nic się z nim nie stało. Kolejnym plusem dla tego interkomu to wytrzymała bateria. Co do połączenia Bluetooth, bo on ma tylko w sobie połączność po Bluetoothie. Jest to wystarczająca jakość do tego, by sobie móc w grupie porozmawiać. Komendy są bardzo zrozumiałe. Głos przez te głośniki, które są dołączone w zestawie, w zupełności wystarczają do tego, żeby do tej prędkości 120 można było wszystko zrozumieć, kto co mówi w grupie. No chyba że ma po prostu źle przyczepiony mikrofon, no to wtedy te komendy mogą być troszeczkę cichsze i no to wtedy prosimy, żeby ktoś tam troszeczkę głośniej coś powiedział. Ale tak ogólnie nigdy nie zdarzyło się, żeby ktoś, mówiąc przez interkom, skręcamy w prawo, w lewo, jedziemy na wprost, czy ta komenda byłaby niezrozumiała. Zasięg tego, no niby 800 metrów, Realnie 400 w dobrej jakości, powyżej 500 metrów potrafi rwać już połączenie, ale jak na Bluetooth uważam, że to jest bardzo rewelacyjny zasięg. Oczywiście w otwartej przestrzeni wjedziemy sobie gdzieś do miasta, no to gdzieś wiadomo zakłócenia z anten mogą spowodować, że ten zasięg będzie troszeczkę mniejszy. Nie szukałbym tutaj bardzo dobrej jakości typu Cardo czy Sena, z tego względu, że no, cena tutaj też mówi sama za siebie. Ten interkom na pewno nie jest dla audiofili. Tutaj zakres tonów przekazywanych właśnie w komunikacji jest bardziej na tym poziomie średnim, czyli mamy wycięte część tych tonów niskich i tych tonów wysokich. Także tutaj tak oscylujemy praktycznie w tym środkowym zakresie częstotliwości do naszych rozmów. Jest to przyjemne i bardzo zrozumiałe. Czasami zdarzają się jakieś tam trzaski. Raz nam się zdarzyło, wjechaliśmy w jakieś takie zagłębie zakłóceń, że interkomy zaczęły łapać zakłócenia i wtedy trzeba było zresetować te połączenie. Ogólnie rzecz biorąc, nigdy nie narzekałem na jakość dźwięku z tych interkomów. Z wad, żeby go naładować, w zestawie jest dedykowany przewód ładujący i to jest mikro USB, z tym, że ten przewód mikro USB jest zakończony tą wtyczką praktycznie dwa razy dłuższą, z tego względu, że tu jest te złącze wodoodporne i ono dosyć głęboko wchodzi, więc ten przewód musicie mieć ze sobą, żeby naładować taki interkom, bo zwykłym przewodem nie dacie rady, chyba że będzie na tyle wąska cała wtyczka, że ona tutaj jakoś tam się zmieści, ale ogólnie rzecz biorąc próbowałem kilkakrotnie, bo zapomniałem swojego przewodu ładującego, żeby naładować interkom, no i niestety wtyczka nie wchodzi w gniazdo ładujące, no i niestety wracaliśmy w ciszy. Dlatego to jest taki minus, który może nie jest to duży minus, ale trzeba mieć ten właśnie interkom, ten przewód ładujący do interkomu zawsze przy sobie. W razie awarii, rozładowania baterii, bo zapomnicie go naładować przed wyjazdem.
Wtedy stajecie sobie gdzieś na kawę, w tym czasie ładuje się wasz interkom. Ale i tak uważam, że bateria, która tu jest w środku, 2 dni rozmów i to intensywnych rozmów, zresztą słyszeliście, są filmy z Bieszczad, także wiecie mniej więcej, ile rozmawialiśmy, a to nie jest też wszystko, co było na filmie. Ten model tmaxpro ma dodatkowo wbudowane radio FM. Tak naprawdę korzystałem z niego dwukrotnie w samotnych dojazdach do pracy i tyle. O ile sygnał jest silny i mocny, no to radio odbiera, jest dobrze słyszalne, lecz jak jest już, powiedzmy, wyjeżdżamy poza miasto, to wtedy gubi tą falę. Z wad, no wiadomo, brak meszu, no nie w tej cenie, tak? Bluetooth najlepiej łączy się tylko z Bluetoothem tych marek, czyli są tam, wiem, że jeszcze T-Max, tmaxpro, jak tym i te poprzednie FreedConny po Bluetoothie z tym interkomem się jak najbardziej połączą. Te t-max Pro łączy się maksymalnie po Bluetoothie z 6 kierowcami. Taką grupę możemy sobie stworzyć, 6 motocyklistów i sobie świetnie w grupie rozmawiać. Tutaj dużą wadą, uważam, że to jest bardzo duża wada, jeżeli chcemy tworzyć grupę 3, 4 motocyklistów, no to tylko musimy bazować na interkomach marki FreedConn. Próbowaliśmy zrobić grupę motocyklistów, gdzie były dwa T-Maxy Pro plus jeden zupełnie jakiejś innej marki i sytuacja wyglądała tak, że po prostu albo połączył się ze mną, albo połączył się z moim kolegą, ale nie mogliśmy stworzyć grupy. Także tutaj nie wiem, czy my żeśmy coś źle robili, ale dosyć długo czasu żeśmy spędzili na tym, żeby sparować się. Sparować dadzą, ale tylko w grupie dwuosobowej. Jak już chcemy stworzyć 3, 4, czy tam 5, czy nawet 6-osobową grupę, to tylko wyłącznie w tej firmie FreedConn one się będą w stanie połączyć. Inne marki, no już ciężko. Kolejna wada to tak mi się wydaje, że to jest Bluetooth, a raczej jestem wielce przekonany, że to jest to Bluetooth jednokanałowy, czyli możemy sparować się z telefonem, możemy się sparować z drugim interkomem, Ale nie mamy powiadomień, powiedzmy z naszego telefonu, komend nawigacyjnych, tak? Jeżeli uruchomimy sobie nawigację w naszym telefonie, to nie mamy na bieżąco informacji na interkomie. Jest jeszcze jedna opcja taka, że z Janosika taka połączenia, traktuj tam połączenia jako przez Bluetooth, coś takiego tam w ustawieniach Janosika jest, ale wtedy automatycznie wypina nas z grupy, dostajemy informację, że za 100 metrów jest fotoradar, rozłącza się z telefonem jako z nawigacją i łączy się z powrotem z grupą motocyklistów. Wtedy wy możecie to przekazać dalej, ale jest to mega upierdliwe, bo jak znacie Janosika, ktoś jeździ na darmowej wersji, każda komenda za 100 metrów, skręć w prawo, zatrzymaj się na kawę, czy postaw mi kawę, a będziesz mógł ominąć reklamy. To wszystko za każdym razem rozłącza was z grupy. To jest takie troszeczkę moim zdaniem dyskwalifikujące, dlatego stwierdziliśmy, że na rok 2026 będziemy szukać interkomów już z technologią Mesh. Ja ogólnie jestem zadowolony. Za tą cenę polecam. Jeżeli tworzycie małą społeczność motocyklistów do 6 włącznie, to ten interkom jest naprawdę rewelacyjny. Tani, długo trzyma baterię, dobra jakość dźwięku. Piszcie w komentarzach pod tym filmem, będę Wam tutaj na bieżąco odpowiadał. A więc ja dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek na temat tego interkomu. My zaczynamy intensywne szukanie nowego interkomu technologią Mesh. Jeżeli macie jakieś pytania, w komentarzach zadawajcie je. Najwyżej zrobimy jeszcze jeden film, taki update na temat tych interkomów, jeżeli coś jest dla Was niejasne. Parowanie tych interkomów tak samo jest na kanale, także zapraszam do przewertowania filmów. Tam znajdziecie, jak sparować interkomy w grupę motocyklistów. Jest to bardzo proste, powtarzalne, także łączą się bardzo szybko. Także jak coś, to w komentarzach możecie zadawać pytania, na pewno na nie odpowiemy. Na dzisiaj kończę, żegnam się z Wami, życzę Wam, aby ten sezon się jak najszybciej już rozpoczął, bo na razie śniegu to mamy potąd, a mam nadzieję, że szybko stopnieje i będziemy mogli już wyciągać nasze maszyny z garażu, by przygotowywać je do sezonu. Ja się z Wami dzisiaj żegnam po raz kolejny. Do następnego. Cześć.